Przegrali w programie Zróbmy sobie dom, teraz ruszyli ze zbiórką. Internauci, to oburzające. Magda i Łukasz to zdobywcy drugiego miejsca w programie Zróbmy sobie dom. Para przegrała rywalizację i teraz musi kupić wyśnione lokum samodzielnie. Jej bliscy założyli w tym celu zbiórkę, która spotkała się z oburzeniem w sieci. Zróbmy sobie dom to reality-show T V N, w którym dziewięć par rywalizuje o odremontowany dom wart ponad milion złotych. Uczestnicy samodzielnie tworzą makiety wymarzonych wnętrz, a następnie zajmują się wykończeniem mieszkań. Ich pracę ocenia jury, jednak wpływ na finałowy werdykt mają także widzowie. Koniec pierwszej edycji Zróbmy sobie dom. Kto wygrał? Finał pierwszej edycji programu Zróbmy sobie dom miał miejsce dwudziestego trzeciego czerwca. Wygrali go Kasia i Arek, para z Krakowa, która zajęła się adaptacją osiemdziesięcioletniej posiadłości, podkreślając przy tym jej zabytkowy charakter, ale dodając nutę świeżości. Po otrzymaniu upragnionych kluczy podziękowali wszystkim kibicom za ich ogromne wsparcie i za wszystkie oddane głosy. Drugie miejsce zajęli Magdalena Skała i Łukasz Wierzbowski. Mimo że nie udało im się spełnić marzeń o własnych czterech ścianach, i tak zwrócili się do odbiorców w ciepłych słowach, wyrażając wdzięczność za całą pomoc. To był dla nas absolutnie niezapomniany czas. Dziękujemy Wam za każde wsparcie, każdy głos i każde dobre słowo. Choć nie udało się wygrać finału Zróbmy sobie dom, czujemy się ogromnie wygrani. Dzięki Wam, przeszliśmy razem przez coś wielkiego. Stres, radość, zmęczenie i wzruszenia.
Poświęciliśmy na ten program niemal cały ostatni rok, nasza pracę, zdrowie, brak czasu dla dzieci i rodziny, napisali na Instagramie. Finaliści Zróbmy sobie dom proszę o pieniądze. Internauci, to żart, to jednak dalsza część wpisu wywołała w internautach niemałe poruszenie. Magdalena i Łukasz poinformowali bowiem o zbiórce, jaką założyła bliskie im osoby. Wszystko po to, aby sfinansować chociaż część upragnionego domu. Ocieramy łzy, otrzepujemy się ze stresu, ale nie łamiemy ducha i nie rezygnujemy z naszego marzenia. Już przystępując do programu nie mieliśmy możliwości finansowych samodzielnego kupna domu. Po rocznej przygodzie z programem tym bardziej jest to poza zasięgiem naszych możliwości. Musimy stanąć na nogi, być w stanie opłacić rachunki, być opoką dla dzieci i nakarmić nasze koty i codziennie działać na rzecz naszego marzenia, własnego domu, czytamy w opisie zbiórki. Internetowi komentatorzy natychmiast zareagowali. Uważają, że zrzutka jest niemoralna, gdyż istnieją ludzie, którzy potrzebowaliby pieniędzy na dom bardziej. Podkreślają, że zamiast prosić o wpłaty, uczestnicy powinni iść do pracy. Tylko daj, daj i daj. Świat schodzi na psy, no to już przesada, ludzie na chleb nie mają, czyli tylko ja jestem tak naiwna, że buduję dom z własnych pieniędzy, kredyt się kłania, to już jest kpina z ludzi, piszą.